Dzień dobry Państwu, z tej strony Bartosz Orliński, Gazeta Olsztyńska. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, jak prawidłowo przygotować swoje C V. Jeżeli to zrobiliśmy i prawidłowo złożyliśmy swoją aplikację, rekruter najpewniej zaprosi nas na rozmowę kwalifikacyjną. O tym, jak ona przebiega, jak się do niej przygotować i jakie błędy najczęściej popełniamy podczas tej rozmowy, będę rozmawiał z moim gościem, panią Beatą Deszczyńską, menadżerem do spraw kontroli sankcyjnych w olsztyńskim oddziale Citi. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak dużo osób spośród tych wszystkich, które wysyłają do państwa swoją aplikację, trafia ostatecznie na rozmowę kwalifikacyjną?
Powiedziałabym, że większość, e, dlatego że treści ogłoszeń staramy się przygotować w ten sposób, żeby one trafiały bezpośrednio do grupy docelowej, e, żeby od, o, liczba kandydatów odrzuconych, niespełniających warunków e, podstawowych, e, mających kompetencje, których wymagamy, była jak najmniejsza. Dlatego można założyć, że większość trafia na rozmowę potem.
Jeszcze niedawno przeważała forma rozmowy stacjonarnej. Należało się spotkać twarzą w twarz z kandydatem. Dzisiaj mam wrażenie, większość rozmów odbywa się już w trybie zdalnym. Jak to wygląda w Citi i którą formę wolą rekruterzy i kandydaci?
Myślę, że obecnie najbardziej komfortowa dla wszystkich forma jest to forma zdalna i taką formę w przeważającej ilości preferujemy i, i taka ma miejsce. Oczywiście spotkania w cztery oczy w biurze nadal są możliwe przy zachowaniu reżimu sanitarnego, natomiast, tak jak mówię, większość rozmów odbywa się zdalnie.
Przygotowaliśmy swoje C V, zdobyliśmy na pierwszym etapie przychylność rekrutera, zostaliśmy zaproszeni na rozmowę. Czy to będzie rozmowa stacjonarna, czy, czy zdalna? W jaki sposób powinniśmy się do niej przygotować? Jakie informacje powinniśmy zebrać? Jak się ubrać na taką rozmowę? Jak przygotować się do rozmowy zdalnej, żeby, żeby dobrze wypaść?
Tak, to jest ciekawe pytanie, ponieważ rozmowa zdalna e, często jest nieprzewidywalna. Jesteśmy w okolicznościach, gdzie nie wszystko od nas zależy, więc e, kandydat ma zawsze możliwość wybrania godziny bądź zaproponowania godziny spotkania. E, ta godzina powinna być dogodna dla kandydata pod kątem tego, e, żeby w otoczeniu miał raczej ciszę i spokój, a żeby nic go nie rozpraszało i nie przeszkadzało, na przykład dzieci czy, czy sąsiad robiący remont za ścianą. Takie sytuacje też mogą się zdarzać. Więc warto się przygotować pod tym kątem. Jeżeli chodzi o ubiór, w większości firm, gdzie następuje praca biurowa, funkcjonuje tak zwany business casual, po prostu strój biurowy, który na co dzień jest stosowany w pracy.
Takie są mniej więcej wytyczne, jeżeli chodzi o przygotowania do rozmowy zdalnej.
Wybieramy się na taką rozmowę zdalną bądź stacjonarną, dołożyliśmy wszelkich starań, aby wszystko było jak najlepiej i nagle dzieje się coś nieprzewidzianego. Na przykład bezpośrednio przed rozmową zdalną sąsiad rozpoczyna remont, albo jadąc na rozmowę stacjonarną psuje mi się samochód i wiem, że się spóźnię. Powszechnie przyjmuje się, że spóźnienie na rozmowę kwalifikacyjną to nie jest najlepszy start, delikatnie mówiąc.
Tak, zgadza się. Pierwsze wrażenie może wpłynąć na, na opinię, natomiast zdajemy sobie sprawę, że bywają różne przypadki losowe. Jeżeli pracujemy w domu bądź prowadzimy rozmowę siedząc w domu, nie mamy często wpływu na to, co się dzieje wokół nas, więc sąsiad robiący remont czy jakikolwiek hałas, który się nagle pojawił, bądź dziecko wpadające nam w kamerę, nie jest niczym złym. My mamy dużą dozę empatii do tego, jesteśmy wspierani my jako pracownicy w takich sytuacjach. Nie przejmujemy się tym zbytnio, więc jakby te same zasady stosujemy, rozmawiając z naszymi kandydatami. W takich sytuacjach przeważnie rozluźniamy sytuację, staramy się, żeby kandydat nie był zbyt zestresowany, dajemy czas na zareagowanie i, i wracamy do rozmowy. Myślę, że w najbardziej ekstremalnych przypadkach musielibyśmy przełożyć rozmowę, ale jeszcze takiej sytuacji nigdy nie spotkałam. Jeżeli chodzi o spóźnienia, też się zdarzają. Bywają przeróżne sytuacje. Czasem jest to z winy kandydata, czasem to są zupełnie losowe przypadki. Niezależnie od przyczyny, w dobrym tonie jest zadzwonienie do rekrutera, do którego ma się kontakt, ponieważ wcześniej do nas dzwonił, i poinformowanie go o takim fakcie. Rekruter natychmiast informuje menedżera, który był umówiony na tę rozmowę, że ta rozmowa się nie odbędzie, bądź odbędzie się trochę później, bądź będzie przełożona na inny termin. My też jesteśmy otwarci na takie sytuacje, wiemy, że takie rzeczy się zdarzają. Myślę, że najgorsze, co można zrobić, to się nie odezwać, nie odbierać potem telefonów. Zdarzyło mi się zadzwonić kilka razy do kandydatów, pytając, dlaczego się nie pojawili. Ci, którzy odebrali, najczęściej mieli jakieś bardzo ważne powody.
Czyli w trudnych sytuacjach komunikacja to jest podstawa. Dzięki tej komunikacji z rekruterem uda nam się wyjść praktycznie z każdej, z każdej trudnej sytuacji z twarzą. A proszę powiedzieć, z Pani doświadczenia, jeżeli chodzi o rekrutację ludzi, jakie są najczęstsze błędy, które popełniają osoby przychodzące na rozmowy kwalifikacyjne? Czy są takie sytuacje, które ludzie popełniają nagminnie i możemy je wymienić?
Zdarzają się niezwykle rzadko, natomiast się zdarzają. Na przykład umieszczanie informacji na swój temat, na temat swoich umiejętności czy kwalifikacji, które potem nie są potwierdzone w rozmowie. Na przykład znajomość języka.
Jednym z trudniejszych tematów, zwłaszcza dla kandydatów, jeśli chodzi o rozmowę kwalifikacyjną, jest kwestia oczekiwanego wynagrodzenia. Tutaj jest wiele szkół.
Jedni mówią, że na temat wynagrodzenia powinno się rozmawiać już na początkowym etapie, żeby w ogóle było wiadomo, czy, czy warto kontynuować dalszy proces. Inni z kolei mówią, że kwestię wynagrodzenia powinno się dyskutować na końcu, kiedy wszystkie inne parametry i elementy są już znane i dogadane. Jak to wygląda, jeśli chodzi o Pani doświadczenie i jak to wygląda, jeśli chodzi o praktykę w Citi?
Podczas procesu rekrutacji mm, rozmowy na temat finansów niejako ułatwiamy kandydatom, ponieważ pierwsza rozmowa ma miejsce już w momencie, kiedy rekruter dzwoni i robi pierwszą weryfikację. Pada pytanie o oczekiwania finansowe. Wtedy kandydat może wyrazić, jakie są jego oczekiwania finansowe i tutaj można zawsze zweryfikować, czy się wpasowujemy nawzajem w, w, w oczekiwania. Na tym etapie jeszcze nie następuje żadna negocjacja. Kandydat wyraża swoje oczekiwanie. Na kolejnych etapach rozmowy już z menedżerem rekrutującym często takie pytanie też pada, natomiast my podczas rozmowy rekrutacyjnej nie oferujemy jeszcze stawki wynagrodzenia. Dopiero po akceptacji kandydata następuje przekazanie oferty. Natomiast już w momencie oferowania konkretnej płacy kandydatowi, my już wcześniej wiemy, jakie były jego oczekiwania, więc my wiemy, czy się wpasowaliśmy, czy się nie wpasowaliśmy w te oczekiwania. Nie stosujemy oczywiście takich praktyk typu, że jeżeli kandydat ma mniejsze oczekiwania niż te, które Citi oferuje na danym stanowisku, to my je obniżamy. Absolutnie nie. Nasze stanowiska są odpowiednio wycenione i kandydat, nawet jeżeli ma mniejsze oczekiwania, a aplikował na stanowisko, na które spełnia oczekiwania, dostanie taką płacę, jaka jest oferowana na danym stanowisku, zgodnie z wytycznymi firmy.
To bardzo ważne i chyba rzadko spotykane podejście wśród pracodawców, więc to jest bardzo duży plus dla Citi. Pani Beato, wiemy już w takim razie, jak powinniśmy przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, jak ta rozmowa przebiega, ale wróćmy już do samego Citi, tutaj w Olsztynie. Jakich osób dzisiaj poszukujecie? Kto ma szansę, żeby dołączyć do waszej drużyny?
Myślę, że bardzo szerokie spektrum osób może dołączyć. W przeważającej mierze stanowiska, które mamy otwarte i na które rekrutujemy, dotyczą wprowadzania danych do systemów, wykonywania różnych kontroli bankowych. To jest przeważająca liczba. Są też oczywiście stanowiska wymagające wyższych kompetencji menedżerskich lub analitycznych. Takie stanowiska też się pojawiają, jak najbardziej. Kogo my poszukujemy na te stanowiska? Mówiłam o szerokim spektrum osób. Z jakiejś przyczyny na stanowiska do Citi, te, o których wspomniałam, rekrutują ludzie po zakończonych studiach bądź z krótkim stażem pracy. I to jest ta grupa, do której trafiają nasze ogłoszenia. Chcielibyśmy, żeby ta grupa się poszerzyła o wszystkie grupy wiekowe, żeby nie tylko trafiała do osób, które są świeżo po studiach, ponieważ stawiamy na Szeroko rozumianą różnorodność i zróżnicowanie też kandydatów i ich kompetencji. Dlatego też organizujemy różne eventy mające na celu zachęcić z jednej strony osoby bardzo młode, na przykład tuż po maturze, które jeszcze nie zaczęły studiów bądź dopiero co za chwilę zaczną, aby również pomyślały o, o pracy w Citi. Dla takich osób również mamy oferty. To samo dotyczy osób, które są niedługo przed emeryturą. Uważamy, że każdy jest wartością dodaną, każdy ma wartościowe kompetencje, które jesteśmy w stanie wykorzystać. Jesteśmy tak ogromną organizacją i tyle stanowisk otwartych, że na pewno każdy z kandydatów prezentujący swój zasób kompetencji, swój zasób doświadczenia będzie wartością dodaną też, też i dla nas.
Pani Beato, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za podzielenie się z nami Pani doświadczeniem. Państwu również bardzo dziękuję.